Słowa dzisiaj z Apokalipsy, można powiedzieć, jakże aktualne. Wielu ludzi bowiem mówi: jestem bogaty, wzbogaciłem się, niczego mi nie potrzeba. A Jezus, wyrzucając ludziom to zaślepienie, od razu też mówi: jesteś godzien litości. Konsumpcjonizm to wszystko, co nas zżera jakby od środka. Powierzchownie może być wszystko pięknie, ładnie. Jesteśmy bogaci rzeczywiście. Jedz, pij, używaj, ale wewnętrznie możemy być naprawdę struci. Trzeba uważać i trzeba rzeczywiście prosić Jezusa, aby dał nam swoich dóbr, swojego bogactwa, swojego złota oczyszczonego. Myśl na dziś jest następująca. Czy jestem gotów przyjąć od Jezusa to wszystko, co jest mi w stanie dać? A On jest nam w stanie bardzo dużo dać, nawet jeżeli nam się to wydaje mniej przyjemne i mniej kwieciste i świecące niż świat chce nam dać. Bóg czasami daje nam coś, co wydaje się też nam nieprzyjemne, ale przecież kogo Ojciec kocha, tego też jest w stanie karcić. Może dzisiaj potrzebujesz czegoś, co będzie dla ciebie oczyszczeniem. Pamiętaj, że obietnica jest bardzo mocna, bardzo piękna. Jeżeli nie pójdziesz drogą świata, pójdziesz drogą Bożą, to zbawienie może być twoim udziałem. Wejdziesz do Niego i będziesz z Nim wieczerzał, a On z tobą. Bo jak mówi w swoim słowie, zwycięzcy dam zasiąść ze mną na tronie. Spełnienia tej obietnicy wam życzę i również życzę błogosławionego dnia.